Ostatnio ratowaliśmy Polskę, Niemcy, a w dzisiejszym odcinku puszczamy stery i zobaczymy, kto wygra drugą wojnę światową. No siema. Dzisiaj sobie zagramy też na mapie całego świata, już to nie jest tylko Europa. No i zobaczymy, kto tutaj przetrwa, kto tutaj zdominuje świat. Damy sobie od razu prędkość na piątkę. O, już się zaczyna, moi drodzy. Wielka Brytania to jest mega silna, bo ma dużo kolonii. Tak samo Francja. Tutaj od razu widać, że Hiszpania się bije. Oj, czekajcie, bo to się dużo rzeczy dzieje. Może sobie dajmy na razie prędkość 2 i zobaczymy, co to będzie się działo. Oczywiście głównie będziemy się patrzeć na Europę, ale będziemy też szukać, co się dzieje na całym świecie. W ogóle Islandia walczy o niepodległość z Danią, ale nie wiem, czy im to wyjdzie, chociaż tutaj jest wszystko możliwe, to nawet najmniejsze państwa mogą sobie dać radę. Spanish Marokko tutaj walczy i wygrywa z Hiszpanią. No ogólnie tutaj, że tak powiem, Hiszpania ma przypał, jeszcze teraz Portugalia tutaj z nimi walczy. Polska, o dziwo, ma sojusz ze Związkiem Radzieckim jeszcze, to Polska tutaj może dużo wytrwać. O, ale Hiszpania tutaj dała radę, rośnie, rośnie w siłę, pokonała Portugalię, ale Francja się wbija teraz w Hiszpanię. No i tutaj, co my tu mamy? Francję, okej, jakieś okupowane tereny. Włochy tutaj też coś działają, oni się z kim biją? A z nikim, już teraz po prostu jakaś szybka wojenka poszła. Polska coś zaczyna. Nie, tutaj widzę, że Niemcy biją Austrię razem z Włochami, ale Austria się broni, to nieźle. Ty, co to Austria? Ty, Austria pojechała Niemca, moi drodzy. I Włocha. No to jest niesamowite w tej gierce akurat. Francja tutaj rośnie w siłę. Ja myślę, że Francja może być tu mega mocna i tak samo Wielka Brytania, przez to, że po prostu mają te wasalne kraje, które wysyłają ciągle pieniądze. No i czyżby Francja tutaj wygrała? Zobaczymy, bo to jeszcze może się wszystko okazać. Też widzę, że tutaj teraz się coś klepali o tą Libię, czy mi się wydaje? A co to jest? Wyspy Kanaryjskie, moi drodzy, wchodzą sobie w Afrykę i się biją z kim? Z Francją, okej. No to <laughs> może być ciekawe. Tutaj w ogóle są państwa, które człowiek by nigdy nie podejrzewał, że coś są w stanie ugrać. No i sobie zdobyli kawałek Afryki, bardzo ładnie. Polska sobie chilluje, co nie? Polska mówi, a w tej rzeczywistości ja się nie bawię w wojnę. Tutaj Czechosłowacja się bije z Austrią. No ale Czechosłowacja pada, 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 pada. Jeszcze tutaj z Jugosławią walczą. Ty, ale ta Austria rośnie, to jest niesamowite. Libia tutaj też się rozwija, walczy z Francją. Co ta Francja? Ej, Libia urosła, widzowie. Czechosłowacja stała się marionetką włoską? Ciekawe. <laughs> A Polska chilluje, Polska nic nie robi, co nie? Na razie sobie najlepiej poradziła Francja, jakby nie było. Jeżeli chodzi o Amerykę Południową, moi drodzy, Brazylia tutaj daje radę. Chyba trochę urosła, ale chyba Paragwaj też. Ale tutaj się dostali, Kolumbię zjedli. Stany Zjednoczone, a sobie siedzą, nic nie robią, okej. O, moi drodzy, ale proszę bardzo, jakie tutaj piękne Chiny rosną. Japonia tutaj trochę przejęła terenu, ale Chiny też całkiem spore. Rumunia wjeżdża w Związek Radziecki, ale to jeszcze może Polska zyska jakieś tereny. Ale nie, doszło do pokoju, ale no Rumunia urosła też nieźle. Oni w ogóle tutaj Turcję trochę zjedli. Polska zostaje, moi drodzy, zjedzona przez Niemca. Niemiec, mimo że taki mały, to zjadł tutaj. Polska przestała istnieć. No niestety, sojusze nie pomogły. Estonia się wbiła w Szwecję i Norwegia coś tam jeszcze zjadła. Włochy atakują Francję, ale mam pytanie, kto to wygra. Czy to będzie Włoch, czy może Francuz? No i tutaj zaczyna Francuz mieć przewagę. W sumie doszło do takiego bez różnicy. Wojna została rozstrzygnięta. Rumunia coś tutaj z Walczy ciągle ze Związkiem Radzieckim. Estonia w ogóle tutaj zjadła Szwecję. Ej, Rumunia zyskuje coraz więcej terenu. Ta Rumunia jest naprawdę silna. Ale ta Austria tutaj najbardziej mnie bawi. Wielka Brytania strasznie mało robi. Oni się tak nie klepią za bardzo. O, a tutaj Stany zjadły kawałek Kanady. Na to wygląda. Polska w sumie podzielona przez Niemcy i Włochy. Tutaj widzę, że w Chinach się biją z jakimiś wataszkami. No, te Chiny tutaj walczą ze sobą. Zobaczymy, czy ktoś tu urośnie. Ja jestem ciekawy, co się stanie ze Związkiem Radzieckim. Jak tutaj zaraz im Moskwa padnie, to już w ogóle będzie śmiesznie, jak Rumunia w nich wleci. O, Wielka Brytania w końcu zjadła Irlandię. I coś tutaj z Norwegią będzie działać. I tutaj Związek Radziecki wchodzi w Norwegię. Okej, czyli z dwóch stron Norwegia zaatakowana. Jugosławia urosła. Włochy zostały pokonane i wchłonięte przez Francję. Jugosławia skorzystała. No, Francja w ogóle tutaj w Afrykę jak wjechała. A Sudan co? Jest marionetką Wielkiej Brytanii. Okej. A Japonia stała się, moi drodzy, marionetką Stanów Zjednoczonych. Widzę tutaj, że zostali pokonani. Australia też tutaj działa, czy mi się wydaje? A nie, to Stany Zjednoczone. Ty, jak wbijają się w Azję, Kubańcy. I w Chinach są Stany. Co tu się jeszcze dzieje? Tutaj też inne państwa zostały przejęte. Meksyk, tutaj południe Meksyku jest Stanów Zjednoczonych. I teraz się biją z Kanadą. No, ale coś, halo, coś się dzieje. Stany? Halo, Stany? Czy wydacie radę? Czy tak nie bardzo? No tak nie bardzo. Ale Meksyk znika. A nie, nie znika, ale staje się wasalem Stanów Zjednoczonych. No dobra, ale teraz Stany trochę dostały po głowie. Niemcy są wasalem Norwegii? O co chodzi? Austria sobie dalej ładnie radzi. Francja tutaj jest przepotężna. Francja znowu coś tutaj się klepie z Sudanem, z krajami afrykańskimi. Kolonizacja, część druga. Austria się wbija w Jugosławię. Nawet im to idzie. Jeszcze tutaj Niemcy coś działają przeciwko Estonii. O rany, Niemcy dadzą radę? Przejmą tutaj Estonię? Wygląda na to, że tak, moi drodzy. Estonia tutaj została wypchnięta. Ten biedny Związek Radziecki jest jakiś taki. Ja nie wiem, sobie coś chłopaki nie dają rady tam. Socjalizm nie działa. Zwiększymy sobie prędkość, bo już tych państw jest coraz mniej. Brazylia tutaj chyba powiększyła się, to zaczyna dominować tutaj w Ameryce Południowej, chociaż Wenezuela teraz bija, ale może dadzą radę. Powinni bynajmniej. Kongo rośnie całkiem spore. Tutaj jeszcze Sudan bije się z Francją i z Anglią, to nie, raczej się dla nich dobrze nie skończy. W ogóle tu jest sojusz, Związek Radziecki ma sojusz z Anglikami i z Francuzami, normalnie alianci się zrobili. Austria ma tutaj sojusze z Jugosławią i Rumunią. Niemcy coś tam klepią Estonię. Tutaj Bahamy walczą ze Stanami. Aha, teraz Kanada i Stany mają sojusz, mimo że wcześniej walczyli. Peru tutaj urosło i Brazylia właśnie została pokonana. Chile urosło. I co te Stany Zjednoczone będą tutaj kombinować? Mają Japonię, mają kawałek Chin. Teraz walczą ze Związkiem Radzieckim? Na to wygląda. I tutaj coś się starają przejąć. Stany jeszcze mogą dać radę. Jeszcze coś tu mogą ugrać. I tutaj mają Nie, co tu się dzieje? Co to jest za kraj? Alaska! To ona jest jako osobno? Ciekawie. Austria, moi drodzy, urosła. Zjadła tutaj chyba kawałek Francji i Niemiec? Tak, to Austria sobie całkiem nieźle radzi. Rumunia też jest całkiem spora, ale tutaj na razie ja jestem ciekawy, co się stanie ze Związkiem Radzieckim. Zjednoczone Królestwo urosło, ale walczą z Arabią Saudyjską. No, Afryka w sumie już prawie cała jest francuska i brytyjska. To są jeszcze jakieś marionetki i sojusze. O, Rumunia walczy ze Związkiem Radzieckim. Moskwa padła. Rumunia leci do przodu, jeszcze tutaj z Turcją bije się. No to całkiem ładnie. Ty patrz, jak ta Rumunia leci. Nie no, moi drodzy. Wielka Rumunia, jeszcze Niemca zjedli. I tutaj jeszcze Austria się wbija. Okej. Niemcy zostały pokonane. Czyli jakiś taki pozytywny akcent jest. Związek Radziecki tutaj <laughs> coraz dalej.
Tutaj Stany Zjednoczone się nieźle wbijają, walczą z Australią o tereny. O, Madagaskar walczy z... <laughs> No raczej nie dadzą rady, ale ładnie to wygląda. Francja się tutaj też zaczyna klepać z Afryką. No tutaj Francja i Anglia sobie wzięły za cel Afrykę. O, Stany Zjednoczone walczą z tymi, z Francuzami, z Anglikami, a tutaj o coś walczą, jakieś wysepki. Ale widzę, że Stany dużo nie zyskały. Austria tutaj działa. Okej, ty, Austria coś tam kąsa. Oni troszeczkę zdobywają tych terenów z tego co widzę. Oni są krok od Paryża. Ale Rumunia, powiem wam, Rumunia mega mnie zaskoczyła. Nie sądziłem, że będzie tutaj aż tak silna, bo ona faktycznie tutaj mocno się teraz wzmocniła. Ale Francja też tutaj działa, też ma tereny w Azji. Związek Radziecki jeszcze tutaj walczy z Indiami i z Chinami. Gdzie oni mają teraz stolicę? Co to jest za miasto? Stana jakaś, nie wiem co to. <laughs> Brazylia się wbiła nawet do Afryki, bo tu mają przejście. Kolejna wojna, kolejna wojna, ale czy Austria da radę? Czy ona właśnie teraz nie padnie? Oj, Francja mocno wjeżdża, jeszcze Brytyjczycy na północy, ale coś Austria się nagle zaczyna odbijać. Nie, no teraz jest taki wyrównany front. No i Austria przejmuje tereny. Austria leci. No w sumie taka wojna, no niby chyba coś zyskali, tak, tutaj zyskali Brukselę i Amsterdam. Jugosławia też znowu zaraz atakuje, ale Jugosławia padnie. Rumunia i Austria razem są za silne, a może nie? Ty, jaka zmiana nagle i Austria się budzi. Nie, ty, co tu się dzieje? Nagle Francja się wbija. Nagle Francja się wbiła, zjadła Jugosławię. Francja też tutaj zajmuje Afrykę, już ma tutaj wasala. Brazylia się odbudowała nawet. Stany Zjednoczone tutaj zaczynają dominować, idą w stronę Ameryki Południowej. No, teraz powiem wam, Francja tutaj zaczyna ładnie sobie radzić. O, tutaj widzę, że odzyskała Austria, Amsterdam, Brukselę. No, ciekawa sytuacja, ciekawa. O, Rumunia co zaczyna robić. Aha, ale tutaj takie wojenki są, coś tam zaczną, ale tak powolutku. Iran jest w ogóle marionetką rumuńską. Arabia Saudyjska tutaj też sobie ładnie urosła. Ale nie, no patrzcie, no cała Afryka jest po prostu, to jest jeden wielki sojusz, ale Rumunia, Austria coś tam walczą. No i tutaj zdobywają te tereny. Ej, patrzcie tu, weszli do Paryża, weszli do Paryża, Austria weszła do Paryża. Francja pada. Ej, Francja teraz straciła dużo terenów. W sumie Afryka im została i Hiszpania. Austria nawet, nawet. Rumunia też tutaj zyskała tereny po Związku Radzieckim. No, powiem wam ciekawie. Austria, Rumunia. Zrobili Unię? Rumunia, Austria? Ty, w sumie nie głupi pomysł strony. I tutaj dalej rosną. Oni praktycznie mają już całą Europę. Jeszcze się wbili tutaj już na Wyspy Brytyjskie. Ej, no takiej Unii to ja się nie spodziewałem. Wyspy Kanaryjskie co robią z Francją? No kto by się spodziewał? Hiszpania to są Wyspy Kanaryjskie. Peru, Brazylia, tutaj mamy w Ameryce Południowej. Australia, no tutaj Oceanię sobie zdobyła, wbija się w Indię. A Stany Zjednoczone nie za bardzo się tu ruszyły. Tutaj jeszcze Afganistan coś walczy. Kanada coś tutaj... Aha, Kanada walczy z Wielką Brytanią. No Wielka Brytania wymęczona, już nie ma tego swojego mocnego sojusznika, bo Francja, no jakby nie było, była mocna. Ale tutaj zostały im tereny tylko w Afryce. Rumunia wbija się, moi drodzy, w Wielką Brytanię, przejmuje wyspy. Jeszcze tutaj w Związek Radziecki, co nie? Związek Radziecki jeszcze w ogóle pada przez Chiny. No i pięknie. Chiny urosły. Nie no, ale nie spodziewałem się, że to akurat będzie Rumunia i Austria. Oni już tutaj praktycznie mają całą Europę, już część Azji. Jeszcze się wbijają już do Afryki. Zjednoczone Królestwo uciekło do Afryki. Jeszcze tutaj mają kawałek Grenlandii i Islandii, ale no głównie tutaj w Afryce teraz siedzą. Tutaj coś zaczyna się dziać, ale czy... O nie no, oni są chyba teraz już za mocni. Oni mają za dużo pieniędzy i z każdym państwem chyba będą wygrywać. Chyba że jakaś koalicja się zrobi albo coś. Nie no, koniec końców tutaj ciągle rosną. Rosną chłopaki. Tutaj Praktycznie ciągle się bije Brazylia i Peru. Coś tam pozdobywają, raz Peru urośnie, raz Brazylia. Stany Zjednoczone, szkoda, że siedzą w tym takim sojuszu dużym, bo mogłyby tutaj coś bardziej przejmować te tereny. O, teraz biją Peru. Tutaj coraz bardziej idą na wschód. Nasza Austro-Rumunia, Rumunia, Austria. Jak to nazwać? Dziwny byt. Wyspy Kanaryjskie są niesamowite, co nie? O, Peru teraz przejęło dużą część tutaj. Ej, ładnie sobie Peru poradziło, ale oni jeszcze tą wojnę toczą. Ale okej. Peru przejęło prawie całą Amerykę Południową na chwilę obecną, bo to się zaraz wszystko może zmienić. Ej, też powstał Afganistan i Indie brytyjskie się połączyły. I Chiny i Tybet się połączyły. Jakieś zaczynają się robić tutaj Unię. W ogóle Francja jeszcze istnieje? Nie, Francja już nie istnieje, całkowicie została zjedzona. No, się robi coraz ciaśniej na świecie, coraz ciaśniej. O, Peru tutaj coś działa, zjada Chile do końca chyba. Przynajmniej stara. Rumunia leci dalej z Chinami, ale w sumie może czas trochę im pomóc. Na przykład sobie weźmy tak, jak oni sobie tutaj walczą. A dobra, oni się ciągle biją, bo czasami warto dać, żeby te boty wypowiedziały sobie wojną to taką na śmierć i życie, że tak się biją do końca. Ale dobra, może nie będziemy ingerować. Indie stały się, moi drodzy, wasalem Rumunii, co oznacza, że będą mogli wchłonąć z czasem. Tutaj Chiny walczą, walczą, ale tutaj ci wchodzą od południa, dobrze sobie radzą. I Chiny chyba padną koniec końców. Tak mi się wydaje. Oj, tutaj teraz mocno wlecieli. Madagaskar jak pojechał. Madagaskar bije Wielką Brytanię, czajcie to? To jest coś abstrakcyjnego. Stany tutaj coś działają. Stany chcą zjeść sobie Chiny, ale tutaj Indie dają radę. Indie z Australię biją. Zdobywają tutaj południe. Peru już zjadł sobie całą Amerykę Południową. To już to jedyny jest kraj. Za niedługo będą się bić te dwa kontynenty ze sobą. Widzę, że chłopakom ciężko idzie. A dawajcie, oni gdzieś tam toczą wojnę, ale dobra, Zjednoczone Królestwo. Damy walcz do śmierci i w razie czego z Chinami, jak tylko zakończą wojnę, ale tu się zaczyna kolejna wojna ze Stanami Zjednoczonymi. Z Chinami znowu. Dobra, to niech się klepią, ja po prostu nawet tutaj nie mam kiedy im tych wojen tutaj zrobić. No ale szczerze, myślę, że Rumunia może to wygrać, ale to jeszcze nic nie jest pewne. Jeszcze sobie dajmy czas na piątkę, żeby już jak najszybciej to leciało. Już możemy do takiej perspektywy oglądać, patrząc się na cały świat. A co to jest tutaj? Nowa Zelandia jeszcze istnieje, a nie, już dobra, nie istnieje. A tutaj w ogóle Australia, Nowa Zelandia, Papua. To jest jakaś totalna <laughs> hybryda. Ej, co tu się dzieje? Ej, tutaj się wyzwolili. Dobra, ale Rumunia daje radę. <laughs> Tutaj mają teraz wasala z Chin. No piękna sprawa. Stany Zjednoczone coś tutaj walczą. Stany walczą. Stany chcą jeszcze co tą Azję zawalczyć. Ci tutaj coś próbują, ale nie no, za silni, za silni. Chyba. Już tutaj w ogóle Rumunia wchodzi do Afryki. Ej, Stany Zjednoczone też bijają się do Afryki. Pokonali tutaj Madagaskar, ale chyba <laughs> zaraz ich tutaj reszta wywali. Wyspy Kanaryjskie i Rumunia już robi swoje. Stany tu zostały, okej. Rumunia tutaj już załatwia te swoje marionetki. Oj, tutaj już ten, ze Stanami jest wojna, może też ich wyrzucą. Ej, nie no, to jest potężny kraj, już taki można powiedzieć euroazjatycki. I oni ciągle toczą wojny ze Stanami, chcą ich zjeść do końca tutaj. Tylko że widzę, no idzie to ciężko, ciężko. Czajcie, że Bukareszt jest stolicą Europy i Azji? Ale dobra, tutaj widzę, że już Indie nie istnieją. Rumunia tutaj zaczyna przejmować teren i jeszcze Jemen doszedł do tego.
Rumunia, Austria i Jemen. <laughs> Ciekawe nazwy się zaczynają robić. Ciekawe, kiedy jakieś Peru tu będzie miało. Albo może Kanada i Stany Zjednoczone mogłyby też się połączyć. O! Nagle tutaj, moi drodzy, Afryka została zjedzona. Już tutaj zaraz Rumunia będzie miała praktycznie wpływy na trzech kontynentach. Już Afryka też tutaj całkiem nieźle wygląda. Tutaj jeszcze Australia zaczyna padać. Arabia Saudyjska się jeszcze trzyma, bo ma sojusz, ale no pewnie ich też wchłoną z czasem. Ale Rumunia? MVP, MVP. To trzeba przyznać. I to z takiego w sumie niedużego państwa, no bo w sumie można by podejrzewać, że Francja właśnie wygra, Wielka Brytania, Niemcy, Związek Radziecki, a to Rumunia. W sumie fajnie tak wyszło. Więc mamy tak, mamy sojusz Ameryki Północnej i Południowej w sumie oraz tutaj jedno super państwo w Afryce, w Azji i w Europie. Tutaj prowadzą te wojny, ale widzę, że te wojny ciężko idą, już te tereny się tak ochoczo nie zdobywają, ale teraz Stany Zjednoczone coś zaczęły mocniej tutaj walczyć. Kanada zaatakowała Stany Zjednoczone. Czyżby się tu skończył sojusz? Na to wygląda. Peru i Kanada się dogadały, że siema, robimy rozbiory Stanów Zjednoczonych, ale tutaj Stany się nie dają tak łatwo. I oni jeszcze tutaj mają wojnę. Ty, to co tu się dzieje z tymi Stanami? Stany walczą, ale czy tam teraz walczą tutaj z Rumunią. Ej, te Stany powoli się odbudowują. No głównie ciągle jest walka o Afrykę i końcówkę Azji. Ej, powoli tutaj Rumunia wchodzi do Ameryki Południowej. Już są pierwsze tutaj miejsca zdobyte. Ale ciężko to idzie tej Rumunii. W ogóle gierkę zaczyna mi trochę lagować, nie wiem dlaczego. Ej, ale ta Rumunia, to ona może mieć kłopoty, szczerze powiedziawszy. Ja nie wiem, czy oni nie upadną. Popatrzcie, co się dzieje. Stany dają radę. Arabia tutaj też walczy, bo już nie są w sojuszu. Teraz walczą praktycznie z całym światem. No nie wiem, czy dadzą radę. Może dadzą, może nie. Niestety prędkości już nie mogę dać pełnej. Oni teraz tą Arabię będą jechać, co? Tak, teraz się stali marionetką Arabia. Ej, w ogóle Stany się tutaj wbiły. Turcję i Bliski Wschód. Ej, te Stany rosną, moi drodzy. Stany Zjednoczone, co jest? Robią comeback, widzowie. Ja już myślałem, że Stany zaraz padną. A oni tutaj walczą i Australia została wchłonięta? Nie wiem, co tu się stało, ale w sumie mocne wzmocnienie może być dla nich. Ile oni tutaj mają teraz pieniędzy? 20 koła i to ciągle rośnie, 22. Ej, to było w sumie ciekawe, że ta Australia nagle dołączyła. Stany Zjednoczone połączyły się z Kanadą. Mamy, moi drodzy. I jeszcze oni walczą teraz z Peru. Ej, to teraz będzie Rumunia kontra Stany Zjednoczone w sumie. Peru stało się marionetką? Tak, Peru stało się marionetką Stanów Zjednoczonych. No, robi się ciekawie. Świat mocno podzielony. Może zróbmy teraz tak. Niech oni anektują tę Arabię. Niech po prostu już to mają. I teraz, moi drodzy, Stany Zjednoczone kontra Rumunia. Peru jeszcze tutaj walczy i z jednym, i z drugim. To jest niesamowite, że ten jeden kontynent się tak trzyma. Ej, czekaj, oni zrobili jedną frakcję? Czekaj, bo to jest wasal Stanów Zjednoczonych, a oni mają razem sojusz. Dobra, to zróbmy, moi drodzy, tak. Stany Zjednoczone, że jest to ich wasal, anektują sobie Peru. I teraz oni mają tak, Stany Zjednoczone kontra Rumunia. Tutaj nie będzie żadnego sojuszu, walczycie do śmierci. Zobaczymy, kto wygra. Czy to będą Stany Zjednoczone, czy może Rumunia. Walka trwa, walczą do śmierci, więc nie powinno to być żadnego pokoju, po prostu walczą do momentu, aż ktoś przegra i padnie. Na chwilę obecną to Stany Zjednoczone sobie dają lepiej radę, jak patrząc na mapie, ale zobaczymy, może jeszcze będzie jakiś rumuński comeback, ale na razie to idzie szczerze. No rosną w Afryce powoli Stany Zjednoczone, a może i nie. Tutaj te tereny niby bardziej Rumunia zyskuje, ale tutaj w Turcji dają radę. No jeszcze walczą tutaj, ale gierka jak zaczyna klatkować na wielu frontach po prostu walczą. Ej, ale Rumunia się odbija. Rumunia się odbija powoli. Jak tam z kasą? Rumunia 2000. Ci 100, 0, 0. Stany Zjednoczone już nie mają pieniędzy, moi drodzy. I Rumunia doszło do pokoju. A już mieli wygrywać, ale dobra, leci kolejna wojna, to już nieważne. Leci kolejna wojna. Rumunia tutaj już ich wywala z Afryki, wywala ich z Azji. Madagaskar już jest rumuński, jeszcze trochę terenu zostało. I kolejna wojna, i kolejna wojna, i pokój nagle. Ale patrzcie tu, już jest Rumunia w Ameryce Południowej i w sumie zaczyna już Stany tracą tą Afrykę i Azję już całkowicie. No już chyba zostały jakieś tylko kropeczki, tak, zostały kropeczki, ale tutaj już patrzcie też, Azja już się kończy. Stany coraz, coraz gorzej, coraz gorzej. A wydawało się, że mogą wygrać. Dobra, walczycie ten. Ile macie hajsu? Kto ma więcej? No patrzcie tu, jaka hajs, patrzcie tu, jaki kasa. 4700, Rumunia 32 000. No to nie ma opcji. Dobra, walka do śmierci, moi drodzy. Walka do śmierci. Ma być jedno państwo na świecie. I zobaczymy, kto wygra. Teraz coś zaczęły Stany się bić, coś zaczęły walczyć, ale już zero hajsu. No nie mają pieniędzy na walkę. Już po prostu tutaj Rumunia wjeżdża. Ameryka Południowa pada. Już jest zaraz cała rumuńska. Tutaj też dochodzi do inwazji na Stany Zjednoczone. Wszystko zostaje zjedzone. No i to już pomalutku już Stany kończą temat. No powiem wam, ciekawie, ciekawie w ogóle się tutaj to wylosowało. Mamy, moi drodzy, jedno państwo na świecie z tego co widzę. Już nie ma żadnego innego państwa. Wygrała Rumunia, co jest takim fajnym zaskoczeniem. Jakby nie było, Rumunia kraj europejski, czyli jakby nasza drużyna wygrała. Mamy rok 2789, a na świecie jest jedno państwo. Więc ja mam nadzieję, że odcineczek wam się podobał. Jeżeli tak, nie zapomnijcie łapce w górze, komentarzu, subskrypcji. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Na razie, trzymajcie się, hej.